Z tej strony Lena. Dzisiaj będziemy poszukiwać takich chomiczków. Takich. No, będziemy. Oni gdzieś tu są. A ja wiem, gdzie oni mogą się ukrywać. Ty. Gdzieś wiem ich sekret. Dobra, pierwszy sekret jest taki, ty. Ma taki, tu jest taki plakat i tu oznacza takie małe coś. Takie małe leniwce, takie małe zabawki i tu jak otwieracie, to macie takiego kryształowego. Przechodzimy do... Dobra, czekaj, ty ją bierz. Ty ją bierz, Sandra. Chodźcie razem. Przechodzimy do innego zdarzenia. Jesteśmy, teraz idziemy na tą śnieżycę i po prostu tu jak klikacie, to tam będzie chomicek. Jak mi się wydaje chyba. Tam chyba pod jajkami będą taki chomicek, taki no jak tam jest taki przycisk, to naciskacie i tam jest chomicek. No ja już wiem ten sekret. A w ogóle to jeszcze nie znam trochę tego sekretu. Trochę. Ale wiem. A jak ktoś to robił, no to przepraszam bardzo. Ty. No nie wiedziałam. Dobra. Macie tu jajka. Macie taki przycisk i patrzcie. Macie chomicka. Dobra i... Dobra, te jajka. Soki. To jest fajna kryjówka, gdzie to schować. No, możecie coś tam schować. Dobra. A, dobra. Ty bierz Sandra. Czy kto to... Hej, gdzie jest Sandra w ogóle? Sandra. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? O, tu jesteście. Dobra, ty bierz to. Dobra. Idziemy do następnego. Jesteśmy, idziemy tu na dyniowym. Dobra. I zaczekajcie tu. Wiecie, co się stało? A musicie trochę poczekać. Nie wiem, czy to będzie długo dla was, czy nie tak mi długo. No to zaczekajcie tu ile tam godzin. Jak będziemy, no to wam powiem. Dobra, jesteśmy sobie tu. I tu, czekajcie, jak... I tu w ogóle...
Za to nie. Tu klikajcie, tu mamy takiego, no, takiego małego słodziacka, bierzemy go. I co to jest? A to taka mas. Dobra, idziemy na następnego. Do następnego. Już jesteśmy w sklepie. No to robimy teraz chomiczki. No to jeszcze nie wiem, gdzie są chomiczki. Dobra. Potrzebujemy to. Obojętnie jakie pudło. Tylko że... Dobra. Czekajcie. Obojętnie jakie pudło możecie. No wiecie, jakieś małe, duże. Jakieś chcecie. Będę potrzebował garnek. Dobra. Potrzebujemy to. No i jak potrzebujemy to. Opa. No i jeszcze potrzebujemy, jak mi się wydaje. No dobra, potrzebujemy zielony kryształ to jest. Nie pamiętam, co jeszcze tu było. Zrobić. A już pamiętam. Zobaczymy się w tym miejscu. O, jeszcze ten. Czekaj, jeszcze to potrzebujemy. Zobaczymy się w tym miejscu. Co musieliśmy. Dobra. <coughs> Dobra. Ej, co tak dziwne? Dobra. Dobra. Jak jesteśmy w tym miejscu, no to stronniczki potrzebujemy i ten pad. Tylko mi się nie mieści. No, potrzebujemy jeszcze kubkę. Kubkę do tego.
I to już nie potrzebujemy. Jak mi się wydaje. Dobra. Hej, to nie przeszkadzaj mi. Dobra, idziemy do następnego. Ty trzymaj to teraz. Daj to tu. Idziemy do następnego. Tu. No i potrzebujemy. To nie. Różyczkę tylko potrzebujemy. Idziemy. Ty powstrzymasz mnie, tak? Albo ty. Dobra. No to już idziemy. W sklepie. I w ogóle naszą postać. Ona coś tam robi, więc no. Szklanki były nam potrzebne na tę imprezę. Ale co tam? Piłkę. Piłka i lornetka. No, czemu nie mogę wejść? Czy ta piłka? No nie! A, mnie wkurza. Dobra. Jak mi się wydaje, to potrzebujemy jeszcze z tego sklepu potrzebujemy chyba no już nic. Dobra, spotkam się, jak będziemy. Dobra, już zaraz będziemy. Ale poczekajcie, jesteśmy. Tego już nie będziemy otwierać. Czy co tam? Dobra, kto tu miał być? Ty. Musisz być, oczywiście. Nie ty. O ty. No i wyciągamy oczywiście tego. Gdzie mamy ją? Nocy. To są moje wszystkie postaci, to nie.
Kto to jest? Ten mały. Czekajcie. W drugą stronę. O, ona. Ona nie. Dobra, on też nie. O, i on. Brakowało. Czy kogoś jeszcze będzie brakowało, to chyba ona. On. Dobra, wszystkich już wystarczy. Już nie potrzebować. Dobra. Ty chodź, ty chodź. Dobra, macie te rzeczy wszystkie. Macie. Tego nie oddam wam. Macie. Dobra. Hej, chodź. Dobra, i to chyba miałeś to i to? Nie, ty chyba miałeś, dobra. Jak ty miałeś? Czy on miał to? Czekaj. Co w drugiej ręce? Z drugiej ręce. No, kogo to jest wreszcie? No, kogo to jest wreszcie? Albo to jest piłka i różnetka. Może. Piłka jest z drugą stronę. O kurde. Hej, co to jest? Ojeju. Tu ty masz to? Dobra, to chyba ty masz to. Dobra. Kubkę. Piłka? Nie? Dobra, to co to jest? No. Dobra, żelmiczka i... Co to może być? No nie.
Że nie. No nie, co to może być? Ktoś mi wytłumaczy, co to może być. O, wreszcie. Macie takiego, jak połączycie z nią. Dobra, chodźcie. Ty idziesz do niej. Dobra. To i to nie chyba. Czy to i to, jak mi się wydaje. Nie, no to to. A gdzie jest ta kubka? Ten słodziak kubka. Gdzie ją masz? A może sałata ci pomoże? Może to. To jest... Już nie mamy niczego. Już nie mamy niczego. Nie mamy niczego do tego. No to jest dziwne. No, napiszcie w komentarzu, z czym w ogóle, jak robić tego FIFA, tego małe, nie jabłko, tylko tego chomiczka kupą. Ja nie wiem, czy to. Tylko napiszcie, czego nam brakuje do tego. Mamy wszystkie. Ej, hej, to było już. Ale jej pasuje, tak? No tak. Dziwne usta. Myślę, czego nam brakuje? Czy tamtego, czy tego? No to sobie myślę, tego nam brakuje. No nie, no nie. Dobra, ty. Ty masz. I to. Nie, nie, nie. Dobra, wy to chowacie. Dobra. Ja dziś Różyczka, halo. Tu jesteś była walizka, no jest. Jak to? No różyczkę, jak mi się pamięta. Kto to był? Chcę się dowiedzieć, tylko. Jak kto to był? Gdzieś trzymał różyczkę tą.
No kto to był? Nie ona, nie ona. Ona ma wózek, co nie? Ale jakie tam jest? Dobra. Tu mamy te osoby. Ona jest moją przyjaciółką, tamta. Ty chyba wstrzymałaś, no, no, no. Hej, no gdzie jest ta różyczka? Jest ona, gdzie ona jest? Ona jest, ta różyczka. A, no nie mogę znaleźć. No nie, gdzie ona jest? Jej. Napiszcie w komentarzu, nie miałam tą różyczkę, zanim ja wróciłam. Tu. Dobra. No to pa, pa. Spotkamy się w następnym odcinku.